Nasz skromny program Kietrzańskiego Domu Kultury. Nie zdradziłem tego, jaki miałem pomysł na taternictwie jaskiniowym, tak, bardzo dużo, ale może też opowiadać, zaraz o tym Państwo może zdecydują, wybiorą formę prelekcji, opowiadać o swoich podróżach do krajów bardzo egzotycznych, ale o swoich różnorakich także doświadczeniach.
O
Czytaliśmy na afiszu, że z wykształcenia biolog, ale z zamiłowania speleolog i grotołaz, czyli grotołaz i podróżnik.
Omowy, ale w interpretacji poetów, no to właściwie ja takie mam dość dziwne odczucie, że chyba ten poeta za bardzo sobie nie orientuje się w temacie. Ja tak sobie próbuję przypomnieć, czy w naszym środowisku zarówno taterników jaskiniowych, jak i alpinistów w ogóle się zdarzyli w historii jacyś poeci i sobie nie mogę przypomnieć. Chyba za bardzo nie ma tych właśnie tych osób takich właśnie uduchowionych. Cóż, to są dwie różne dyscypliny. Alpinizm, który jest znany powszechnie, a najczęściej przywoływany, zwłaszcza jak się zdarzy wypadek. Tutaj nawet w tym utworze też tam był przywoływany przypadek Broad Peaku. Jest sportem właśnie, to w ogóle sport jest medialny przede wszystkim. I ten cel sportowy, bo to tak trzeba nazwać, cel sportowy jest celem podstawowym w alpinizmie. A dopiero później gdzieś tam można szukać jakiejś takiego tej kwestii ideologicznych. Natomiast jeżeli chodzi o odłam alpinizmu, jakim jest taternictwo jaskiniowe, tu mamy zupełnie inne cele. Mianowicie tu już nie chodzi o zdobywanie, chociaż był taki okres w naszej historii, że próbowaliśmy pokonywać jaskinie te najtrudniejsze, jak to się mówi, na sportowo, czyli jak najszybciej, w jakimś tam powiedzmy w stylu, no żeby udowodnić, jakby tutaj powiedzieć, swoją wyższość nad resztą kolegów, którzy akurat może nie są tacy dobrzy jak my. W każdym razie ten aspekt sportowy był jakiś czas widoczny, ale nie on się uplasował na pierwszym miejscu. Głównym celem grotołazów jest odkrywanie, czyli wymazywanie ostatnich białych plam na mapie świata. Bo człowiek już właściwie jak się weźmie tą kulę ziemską, właściwie już wszędzie był, wszystko wszędzie zajrzał i zostały tylko dwa miejsca, które jeszcze nie są zbadane, czyli dna mórz i To, co właśnie, czym my się specjalizujemy, czyli podziemia, wejścia podziemne. To są ostatnie białe plamy na mapie świata i właśnie ta eksploracja, czyli odkrywanie jest głównym celem naszych działań. Także jest to zupełnie, zupełnie inny, jakby powiedzmy, kierunek niż w przypadku pokrewnego nam alpinizmu. Oczywiście jest dużo, dużo jednym z celów działalności, powiedzmy, mojej czy moich rówieśników jest również to, żeby pamięć o tych całych naszych działaniach nie wyparowała razem z nami. Czyli żeby coś po sobie zostawić. Ja między innymi tutaj napisałem taką książeczkę o takim wieloznacznym tytule Dno. Wieloznacznym z tego względu, że to jest dla jednych to może być powiedzmy dno, czyli
Permanentny stan kieszeni. Tytuł i recenzja.
a dla jeszcze innych to po prostu dno ziemi. I to właśnie o to chodzi. Dno ziemi, czyli miejsce najgłębiej położone, ta najgłębsza jaskinia świata. Bo tak się składa, że w przypadku gór wiemy, że najwyższą górą świata jest Everest i to się raczej nie zmieni. Chyba że jakaś rewolucja w pomiarach, ale raczej nic nie wskazuje na to, żeby tam ta kolejność uległa zmianie. Everest, czy inaczej Czomolungma, na pewno jest z wysokością tam 8000.
Łącząc przy okazji
Ambicje podróżnicze, możliwości odkrywcze właśnie z takimi elementami bardzo, bardzo atrakcyjnymi. Tu jest wyprawa, zdjęcia z wyprawy do jaskiń meksykańskich w latach 2007-2010. Zorganizowałem całą serię wypraw. Mamy tutaj Półwysep Meksykański, stan Michoacán po lewej stronie. I tam razem z naszymi kolegami z klubu meksykańskiego.